Cześć! Dzisiaj zajmiemy się drugim pierwiastkiem, który jest niezbędny nam, a mianowicie mowa jest o magnezie. Magnez jest bardzo ważny, ponieważ jest potrzebny do prawie wszystkich czynności wykonywanych przez nasz organizm. Przypomnij sobie eksperymenty chemiczne ze szkoły i pamiętasz, trzeba było przygotować wszystkie składniki do danego eksperymentu, bo jak Ci czegoś zabraknie, to Ci po prostu ten eksperyment nie wyjdzie. I tak samo jest z naszym organizmem. Musisz mieć magnez do tych wszystkich rzeczy, bo jak nie masz, to ci się nie włączy, to ci się nie wydzieli i tym sposobem jakaś tam reakcja się nie wytworzy i po prostu to pójdzie na każde dalsze ogniwo tego łańcucha, tak? Magnez po prostu taki jest. Bierze udział prawie we wszystkich wydarzeniach w organizmie. Jak nie ma magnezu, nie bierze udziału w wydarzeniu, to jest bieda. Od razu to odczuwamy. Jak odczuwamy brak magnezu? Po pierwsze, praca nerwów i mięśni jest zaburzona. A to oznacza, że mamy bóle mięśni, skurcze łydek, drętwienie, mrowienie nóg, stóp, rąk, zespół niespokojnych nóg, drgania powiek, warg. Znacie to na pewno. Ponieważ serce to też jest mięsień, tylko taki duży, a mówimy o zaburzonej pracy mięśni, tak? No to przy niedoborze magnezu mamy również drgania tego mięśnia serca, czyli kołatanie serca, niemiarowość, arytmia. Dalej, co oprócz mięśni? Przy niedoborze magnezu mamy również rozdrażnienie, lęki, a przy dużym niedoborze mamy nawet stany depresyjne. Gdzieś czytałam, że zrobili takie badanie samobójców. Sekcja zwłok wykazała, że poziom magnezu tych ludzi był skrajnie niski. Czyli zobaczcie, jak się miesza w głowach od jakiegoś tam niedoboru, takiego malutkiego pierwiastka, tak? Jakie to ważne. Ale to są duże niedobory, trudno już je uzupełnić. A dlaczego trudno, to powiem na końcu. Czyli jeszcze raz. Rozdrażnienie, lęki, stany zagubienia, brak decyzyjności.
Często się słyszy, jak ktoś mówi: Boże, zdecyduj się, wybieraj, zdecyduj się to albo to. Zachowujesz się jak baba w ciąży. Baba w ciąży. Baba w ciąży znana jest z tego, że ma chwiejność nastrojów oraz, że nie wie, czego chce, czyli jest tutaj brak decyzyjności. Ona sama nie wie, ona by to chciała, ona nie wie, no nie wie, idę, nie idę, no nie wiem. Jaka jest przyczyna tego braku decyzyjności? Magnez. To jest właśnie oznaka, że przydałoby się trochę więcej magnezu babie w ciąży. Brakuje jej. Kolejne sprawy. Przy niedoborze magnezu mamy bóle głowy, zawroty głowy, mdłości. A na mdłości mówią: jedz migdały, gryź sobie migdały. Zgadza się, bo w migdałach jest dużo magnezu. Może trochę ulżyć. Kolejna rzecz, brak koncentracji. Gdzieś tu położyłam klucze, gdzieś coś nie pamiętam, gdzieś miałam coś. Brak koncentracji. Ja w ciąży robiłam takie cuda. Wysiadałam z samochodu, kluczyki w stacyjce, szłam, nie zamykałam, poszłam. Nie wiem, nie wiem, nie pamiętam. Po prostu brak koncentracji. Zmęczenie jest kolejną rzeczą. Bezsenność. Która z Was nie miewa bezsenności w ciąży? A bezsenność wynika również z tych lęków, które wcześniej mówiłam, tak? Poniekąd. Bo zaczyna działać wyobraźnia, a martwisz się czymś, a jak będzie, a z tym dzieckiem, a ten poród, a to, a potem z tym noworodkiem. Same po prostu jakieś lęki, już nie możesz zasnąć, jest stres, nie ma spokoju, nie ma spokoju, nie ma spania. Czyli jest bezsenność, a za nią co idzie znowu? Zmęczenie. Ok, co dalej? Nadciśnienie. Magnez i wapń regulują ciśnienie krwi. Dalej, kolejny punkt. Niedobór powoduje generalne osłabienie organizmu. Włosy, paznokcie, łamliwość, tak? Jakieś tam próchnice. Kolejny punkt. Cukrzyca typu B. Czyli jeśli mamy prawidłowy poziom magnezu w organizmie, to ryzyko zachorowania na cukrzycę typu drugiego maleje. Tak samo dzieje się osteoporoza, miażdżyca, poważne choroby, tak? A tutaj trzeba po prostu wyrównać poziom magnezu. Jeszcze do tego dochodzi biegunka, taka średnio poważna. Ile magnezu dziennie potrzebujemy? 400 do 450 mikrogramów. Gdzie w pożywieniu szukać magnezu? Wszędzie. Źródeł magnezu jest po prostu bardzo, bardzo dużo. I generalnie, jak włączysz tryb jedz zdrowo, kolorowo, różnorodnie, to wszędzie ten magnez Tak dobierzesz, że będzie. Bo jest mnóstwo możliwości w ciągu dnia, żeby się tym magnezem napełnić, ale tak jedząc normalnie. Ale jest jedno ale i to jest poważne ale. Ponieważ gleba jest nawożona związkami zawierającymi potas oraz bardzo dużo teraz się używa konserwantów w pożywieniu, to jest coraz mniej magnezu w uprawianych roślinach. Czyli coś, co kiedyś już, o czymś już kiedyś mówiłam, to się nazywa gęstość pożywienia. Wartości odżywcze. Wartości odżywcze drastycznie spadły. Gleba jest wyjałowiona, żywność jest wyjałowiona. W 2002 roku przeprowadzono takie badanie w Szwajcarii, żeby sprawdzić, jaką mamy tą wartość odżywczą pokarmów. I z tych badań wynika, że w 1985 roku w 100 gramach warzyw korzennych było 21 mikrogramów magnezu, a w 1996 roku z tych 21 spadło do 9. W 2002 z 9 spadło do 6. Czyli odnotowuje się 75% spadek wartości magnezu w warzywach korzennych. Oczywiście innych pierwiastków też, tam wapnia, folianów czy innych witamin, ale dzisiaj mówimy o magnezie. Czujecie to? 75% mniej. Te badania zostały zakończone w 2002 roku i dalej się już nie publikuje takich wyników, bo ludzie by po prostu chyba się zapłakali. A już minęło 20 lat prawie. 2002 rok. I to co my teraz jemy? Wióry? Ok, czyli punkt pierwszy, brak wartości odżywczej warzyw i mamy, czyli tą gęstość odżywczą, gęstość jest mała, składniki odżywcze są wyjałowione i trzeba zwracać uwagę na to, co jemy, tak? Bo stąd się biorą te niedobory. Stąd. Drugi punkt, skąd się biorą niedobory? Jemy tłusto, za dużo tłustych rzeczy, pijemy za dużo kawy, herbaty oraz alkoholu. Mam nadzieję, że ten ostatni, czyli alkohol, Was w ogóle nie dotyczy. Nie o Was mowa. Ale magnez się nie wchłania, jeśli tak jemy. Produkty bogate w magnez jesz, a one docierają nigdzie. Nie ma.
Punkt trzeci. Środki, leki przeczyszczające, antybiotyki. One też zaburzają wchłanialność magnezu. I mam nadzieję, że to też Was w ogóle, że też tych specyfików nie używacie, a już przede wszystkim w ciąży. Punkt czwarty to jest stres. Więc jeśli się stresujemy, to też magnez nam się wchłania kiepskawo. My tu wszystko robimy w Porodzisz sobie, żeby ten stres odsunąć, tak? 5. Pigułki antykoncepcyjne, czyli hormonalne. I one również to pobieranie magnezu blokują. Mam nadzieję, że nie bierzecie, no bo teraz się wiadomo staracie o dziecko albo już na nie czekacie, ale może kiedyś brałaś, więc teraz wiedz, że najprawdopodobniej masz jakieś teraz niedobory magnezu i warto sobie to pouzupełniać. Trzeba zwracać uwagę na to, co jemy w ciągu dnia i dobierać pewne rzeczy, suplementować. Czy można magnez przedawkować i czym to grozi? Otóż nadmiar magnezu jest usuwany z organizmu przez nerki. Więc jeśli ktoś ma zdrowe nerki, to robi siusiu i po sprawie. Gorzej jak ktoś ma chore nerki, jakieś problemy z nerkami, ta funkcja nerek jest upośledzona i wtedy nerki mają jakiś tam problem, nie mogą tego nadmiaru magnezu usunąć, tak? Mają trudność. Co wtedy się dzieje? Wtedy istnieje ryzyko spowolnienia akcji serca. Może wystąpić jakaś niewydolność oddechowa. Ale jest to zjawisko stosunkowo rzadkie, bo tak jak mówię, jak są zdrowe nerki, to wszystko jest ok. Gorzej, jak ktoś ma słabsze nerki, a słabsze nerki mają zwykle osoby starsze. Tyle na dzisiaj o magnezie, a jutro podrzucę jakiś przepis, oczywiście wegański, jakieś danko, właśnie z magnezem w roli głównej. Zapraszam.